Pora roznieść kolejnego placka. <laughs> Co, jakiś przeciwnik odważy się grać z tym zespołem?
Seydou Doumbia.
Coś ma w ogóle jakieś plany? Co to jest?
Ha, placki na napadzie, jakiś Lenglet Varane.
Jezu. Co to jest?
Wytycznych ustawiłem.
Co to jest w ogóle? Dobra, trudno, co to jest? Co to ma być? Akinfenwa go wciągnie nosem.
Nie mam wytycznych, ani formacji ustawionej.
Bez wytycznych, oni nie muszą mieć wytycznych. Oni wygrają bez wytycznych. Janik. Jamal Lowe. Tu jest Ronaldo Vieira 2 w 1, ikona. Seydou Doumbia. Jamal Lowe. Dokładnie. Bolasi na lewe. To na prawe, dokładnie. A co to za skład w ogóle tam niżej?
Moje karty.
No to jedziemy. Tylko się odważy coś zrobić. Nie ma szans.
Ronaldo Vieira. Ale ograł. Ale z placek.
Co to ma być? Ależ pięknie odebrał. Tuanzebe. Jazda. O Jezu, tak podają jak... O Jezusie, co tu się dzieje? Ale poszedł, poszedł za akcją, poszedł za akcją. I czy on to obroni? Obroni? Nie, dobra, jeszcze się bronią, jakoś wytrzymują. Halo? Dobrze, brawo. Pięknie odebrał piłkę.
Sissoko położone na nogi.
Pięknie. O Jezu. Nieustanny pressing. Co tu się dzieje? Ależ piękny odbiór. I lecą z kontrą. Janik, piłka do Janiak. I dawaj kontra, lecisz. No Jezu. Ha, zmiażdżył go.
Jakiś dragback. Ronaldo Vieira. Odbiera piłeczkę. Kontr. O kurczę.
Co za kloc. Jezu, jak oni się ruszają, jakby mieli lodówki na plecach, o Boże.
Nie było spalone?
Pięknie. Pięknie, ależ piękna obrona. I lecą z kontrą. Do Janika. Nie, no nie, no nie. Jak tak? I piłka leci, leci. Jezu, ależ piękne podanie.
Ja Oj, dupa.
Piękne odebranie.
Piękne stracenie.
Zamknij mordę, Darek.
Spalony, panowie. Spokojnie.
Dobrze, pięknie.